Kiedy przychodzi taki moment, że rozumiesz, o co wchodzi w tym kochaniu siebie. I właśnie, i zobacz, pokażę Ci dzisiaj, że kochanie siebie jest ważniejsze i lepsze. I czym ono w ogóle jest. Kochanie siebie to jest moment, w którym Ty wybierasz siebie i bez względu na to, że musisz kogoś sobie odpuścić albo coś, że wybierasz dokładnie kierunek, którym podążasz, bo czujesz to w sercu, czyli załóżmy, coś ci mówi, wyjedź do tego kraju, a ty jesteś, załóżmy, albo w jakiejś relacji, albo w jakiejś sytuacji, załóżmy nawet finansowej, i nie pozwalasz sobie na to. I od razu zakładasz, że nie, to już nie jest dla ciebie, to już nie jest twoje. I ty tego nie realizujesz, nie marzysz nawet o tym. Ty nawet w to nie wchodzisz, bo ty wiesz, że i tak jesteś stracona. Albo stracony. Albo czujesz głęboko w środku, że tęsknisz za ciszą, za spokojem. A mimo to jesteś w hałaśliwym miejscu, gdzie jest dużo ludzi, gdzie jest chaos, gdzie jest bałagan, gdzie jest głośno, gdzie twój system nerwowy woła o spokój, a ty mu tego nie dajesz. Albo jesteś w ogromnej potrzebie bycia tylko ze sobą i zostawić chcesz to wszystko na chwilę. I dać sobie czas, ale jednak dzieci, mąż i to wszystko. I ty wewnętrznie sobie tego nie dajesz, więc co się dzieje? Wszystko, o czym marzysz, idzie na odwrót. Nie idzie tak, jak ty byś tego chciała albo chciał. Wszystko idzie, czujesz opór, czujesz, że pieniądze nie płyną, czujesz, że twoja dusza i twój smutek się pogłębia. Tracisz urodę, tracisz uśmiech z twarzy, takie połączenie ze sobą. Nie widać tej aury, tej miłości w tobie. To znak, jak nie płynie, jak wszystko idzie ciężko, to znak, że to nie jest twoja droga. No właśnie, a kiedy... I to są też takie głosy, nie? To jest też to, w co ja wierzę, w co ja czuję, ale dobra, ktoś tam wie lepiej, ale dobra, ktoś tam jest mądrzejszy. I ja tak miałam. I ja tak miałam zawsze, nawet w szkole, kiedy siedziałam obok w ławce koło kogoś i mieliśmy do rozwiązania jakieś zadania, to ja siedziałam <laughs> i zgapiałam od tej osoby, która nie wiem, czy ona wiedziała, czy nie. Ja po prostu spisywałam na ślepo.
Bo tak nie wierzyłam sobie, że ja to wiem, załóżmy. Pomijając szkołę, bo w ogóle tego tematu to nie bardzo jest, nie jest on aż taki przykład dla mnie dobry osobiście. No ale właśnie, i teraz tak, podążanie za tą miłością. Czym dalej to jest? Wybieranie siebie, ludzi, sytuacji, które ciebie wspierają, twoją duszę. I czasem może być chaos, ale ty idziesz w tym poczuciu, czego ja chcę. I kiedy wreszcie dojdziesz do tego, to zrozumiesz, że twoja miłość jest ważniejsza niż miłość matki, ojca, partnera, babci, dzieci tego i tego wszystkiego, co kto ci coś może dać. Szefa, wszystkich. Że to, w co ty wierzysz, że to, czego ty pragniesz, to jest ważniejsze i to jest najlepsze. No bo zobacz, kiedy ty sobie wreszcie to dajesz i tylko ty wiesz, jak to sobie dać, to będzie to twoje. Ty wiesz najlepiej, jaką drogę znaleźć, żeby to sobie dać. Ty to wiesz. Nikt tego nie wie. Oni nawet jak wiedzą, oni nawet jak dadzą ci jakąś miłość, to oni ci dadzą ze swojego źródła. Czyli według tego, w co oni wierzą, jakie mają doświadczenia, jakie mają w sobie, no dadzą ze swojej jakości. I tak samo ojciec i matka, oni dają ze swojej jakości. I teraz, żebyś ty mogła, mógł dać sobie bezwarunkową miłość albo taką miłość, jakiej ty chcesz, jakiej ty potrzebujesz, to ty musisz przez jakiś czas dawać sobie bardzo dużo tego. Właśnie spotykać się ze sobą. Aha, chcę tego, daję to sobie. Potrzebuję ciszy, daję to sobie. Potrzebuję zmiany pracy, daję to sobie. Potrzebuję iść sama przez życie, daję to sobie. Potrzebuję się rozstać, daję to sobie. Bo na przykład nie jestem w stanie być w takim związku, daję to sobie. I wytrwać w tym, co ciebie tutaj woła. A to nie jest łatwe, bo zaraz tu przyjdzie, ale jak sobie poradzę, ale czy ja kogoś znajdę, ale czy ja nie będę sama, ale czy ja znajdę tą pracę, a czy ja nie stracę pieniędzy, a czy ja w ogóle będę mieć pieniądze, żeby się utrzymać. Tam będzie tyle różnych historii w głowie. Wytrwać w tym i pobyć z tym. I właśnie. I kolejna rzecz, dajesz to sobie bez względu na to, co się dzieje na zewnątrz. Bez względu na to. I to jest też taki kierunek, w którym wreszcie, ostatecznie, kiedy dojdziesz do tego, że twoja miłość jest ważniejsza niż kogokolwiek, zrozumiesz, że nawet jak pojawia się przyjaciel, przyjaciółka i on ci daje, czy tam mąż, żona, czy partner, oni ci dają ze swojej jakości, z tego, co oni mają, Ale to nigdy nie będzie to, czego ty chcesz i co ty sobie możesz dać. I teraz wchodzisz w siebie, aha, dobra, ja daję ze swojego źródła miłości sobie. Czyli podejmujesz decyzje, podejmujesz kierunki, działania, które są dla ciebie wspierające. Podejmujesz decyzje i kroki ku ludziom, z którymi ci dobrze, ku pracy, która jest rozwijająca, do zbierania, do budowania środowiska, pieniędzy, tego wszystkiego, co jest twoje sercem. No bo załóżmy, ja jestem roślinożercą, uwielbiam żyć wegańsko. I tak chcę kształtować siebie, a także przyszłe pokolenia, a także być w relacji, która taka jest, czyli właśnie druga osoba, żeby też taka była, nie na siłę, że ja mam zmieniać i mówić, wiesz, ty teraz ja się zajmę twoimi jedzonkami, żebyś ty był zdrowy, zdrowa. Nie, tylko ta osoba jest dojrzała i ona tak samo chce i ja tak samo chcę. Dwie osoby, nie? I teraz wchodzę w środowisko po to takie, żeby moje dzieci też były wychowywane w takim duchu. Więc ja wchodzę w to, czego ja potrzebuję i idę za tym. A kiedy mówisz, dobra, no tam od czasu do czasu sobie tam coś zje, nie wiem, przetworzonego, załóżmy. No i teraz, czy ty się zgadzasz na to, żeby twoje dziecko, a tam zjadło sobie, albo żeby ten człowiek, który przyjdzie do twojego brzuszka, sprowadzisz go na ziemię właśnie w takiej energii, a dobra, nie? Czy ty się trzymasz siebie? To jest ważne. I właśnie to jest to, że jak my trzymamy się siebie, to pojawi się człowiek, osoba, ludzie, sytuacje, miejsca, w których chcemy być. I my musimy to wiedzieć dla siebie. I zobaczysz, że jeśli ty wierzysz sobie w to, co ty wierzysz, to nikt nic nie jest w stanie ci tego dać, tylko ty sobie możesz to dać. I nawet jeśli ktoś będzie chciał inaczej iść, robić i tak dalej, nie ma co na siłę. Ty idź tak, i tak swoją drogą, bo ty wypełnisz to, czego pragnie twoja dusza. Czego pragnie twoja dusza. A jak ty będziesz wypełniać to, co pragnie ta druga osoba, to będziesz smutna, będziesz przygnębiona, będziesz samotna, będziesz opuszczona. Bo kto ciebie opuścił? Nie ta osoba, bo ona ci przyjdzie na chwilę, da i zabierze na przykład, nie? Bo odejdzie i zabierze. A ty możesz sobie dawać każdego dnia i to jest to zaufanie do siebie, to jest ta miłość głęboka do siebie, dawanie sobie. I tak samo, zobaczcie, rodzice, jak już przerobicie te lekcje, zobaczycie, że dobra, jest matka, jest ojciec i oni dawali. I oni dawali co? To, co mieli. Oni dali to, co mieli. Ty przyjęłaś to, co dali, nawet jak tam był syf, bałagan, jakieś różne trudne rzeczy dla ciebie, ale ty to przyjęłaś. I teraz tak, przetransformujesz to i idziesz dalej w swoim kierunku. Ty to zmieniasz Bo tam było dużo blokad, dużo przekonań. Zmieniasz to i idziesz dalej swoją drogą. I idziesz na swoją jakością. Żyjesz swoją jakością życia. I co jest ciekawe, po takim ukochaniu siebie, wiesz, co się dzieje? Od razu przestaje ci się chcieć chodzić na retreaty, różne zmiany wewnętrzne, zewnętrzne. Chcesz po prostu żyć. Już ci się nie chce non-stop transformować czegokolwiek, tylko żyć i cieszyć się tym życiem. Bo tu wtedy wypływa źródło tego i ty już wreszcie może nie wiesz, dokąd idziesz do końca i nie zawsze jest ta droga klarowna, ale ty czujesz, że ty już siebie nie zostawisz. Jak będzie smutek, jak będzie ból, będzie znowu nadzieja jakaś, albo będzie jakiś taki gorszy moment, to ty siebie wybierzesz. I to jest ta miłość do siebie. Najważniejsza, najistotniejsza, najpiękniejsza. I jeśli potrzebujesz takiej miłości dla siebie, to ja Ciebie serdecznie zapraszam na sesję online, a także na konsultacje. Ale również, jeśli potrzebujesz czasu ze mną, uzdrowienia na głębszym poziomie, face to face, kilkudniowego, w naturze, w ciszy, w spokoju, na odludziu, w odosobnieniu, to daj mi znać. Ja też jestem tutaj na to otwarta, żeby coś takiego poprowadzić tylko dla Ciebie i właśnie ja w Twojej obecności, ale na Twoich warunkach, w sensie takim, że na tyle, na ile jesteś gotowy, gotowa. Zapraszam. Tyle. Dzięki serdeczne za wysłuchanie. Poproszę o komentarz, jeśli czujecie to, co mówię. Jestem ciekawa Waszych komentarzy, tego, jak Wy to widzicie, jak Wy widzicie tą Waszą duszę, ten Wasz kierunek, tą Waszą miłość i czy już jesteście na tym poziomie kochania siebie, a jeśli nie, to zadaj sobie pytanie, co jeszcze potrzebuję zrobić, aby wreszcie to poczuć. Co odpuścić. Pozdrawiam.